Tak, szanowni państwo, mamy doskonałą wiadomość dla mieszkańców gminy Pilchowice i nie tylko. Kiedy kilka tygodni temu pojawiła się możliwość organizowania przez samorządy punktów szczepień masowych, od razu przystąpiliśmy do działania, byliśmy bardzo zdeterminowani, żeby taki punkt powstał również w gminie Pilchowice. Zaoferowaliśmy jedną z najlepszych lokalizacji w naszej gminie, salę na Damrota 5 w Pilchowicach. I chcę podkreślić, że rękoma pracowników Urzędu Gminy, Gminnego Ośrodka Kultury, ale również sołtysa i Rady Sołeckiej Pilchowic udało się taki punkt zorganizować, ale najlepsza lokalizacja to nie wszystko, bowiem najważniejsi są fachowcy, dzięki którym te szczepienia przejdą w sposób prawidłowy. I to nie byłoby możliwe, gdyby nie doskonała współpraca ze Szpitalem Powiatowym w Knurowie i panem prezesem Michałem Ekertem oraz jego doskonałą kadrą. To właśnie dzięki panu prezesowi mamy zapewniony personel, który będzie tutaj mieszkańców gminy i okolicznych miast i gmin też potrafił zaszczepić. Miejmy nadzieję, że ten punkt ruszy już za kilka dni. Będziemy Państwa o tym informować. Chciałem przy okazji jeszcze bardzo serdecznie podziękować Zarządowi Powiatu Gliwickiego, a także służbom pana wojewody i Śląskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Dzięki współpracy z tymi instytucjami udało się ten punkt zorganizować. Miejmy nadzieję, że najwięcej mieszkańców gminy Pilchowice i gmin ościennych będzie mogło z tego punktu skorzystać. Dużo zdrowia życzę Państwu.
Szpital w Knurowie podpisał z wójtem gminy Pilchowice porozumienie w sprawie organizacji punktu szczepień powszechnych przeciwko COVID-19 dla mieszkańców gminy Pilchowice, ale również gmin ościennych. To nie jest tak, że wyłącznie mieszkańcy gminy Pilchowice mogą tutaj do nas przyjeżdżać. Ze strony szpitala kieruję ogromne podziękowania do władz właśnie gminy Pilchowice, szczególnie do pana wójta, do wicewójta, ale również wszystkich radnych tutejszej gminy Pilchowice za to, że udostępnili piękny budynek, pomogli nam go wyposażyć, zorganizować według wszystkich wymogów, bo również Narodowy Fundusz Zdrowia odbył kontrolę w tym miejscu i wiemy, że punkt ten spełnia wszystkie wymogi.